Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Korzystając z listopadowych promieni słońca, wybraliśmy się na spacer po nowej promenadzie nad Zalewem Sulejowskim w Smardzewicach. Miejsce to odwiedził w środę Grzegorz Witkowski, wiceminister infrastruktury, oraz Grzegorz Schreiber, marszałek województwa łódzkiego. W Smardzewicach powstał nowy teren rekreacyjno-wypoczynkowy. Odnowione zostało molo, utworzono piaszczystą plażę, boisko, siłownię, place zabaw i letnią scenę plenerową.
Mamy do czynienia z inwestycją, która udowadnia, iż jesteśmy efektywni i skuteczni. Mamy przepiękną plażę, mamy piękne molo, teren zielony, alejki, zaplecze infrastrukturalne, a więc to wszystko, co absolutnie jest niezwykle potrzebne do tego, żeby to miejsce żyło.
Państwowe Gospodarstwo Wodne Wody Polskie od początku swojego istnienia również dbają o funkcję rekreacyjną, funkcję turystyczną, ponieważ woda, jak Państwo doskonale wiecie, nie ma barw partyjnych.
Druga duża inwestycja oddana do użytku, do której wkład wniósł samorząd województwa łódzkiego i przedsiębiorstwo Wody Polskie, to wyremontowany jaz w tamie zbiornika Jeziorsko. Zamontowano tutaj między innymi nowoczesne pompy, elementy regulujące ciśnienie oraz wzmocniono przewody hydrauliczne. Jaz to serce każdego zbiornika retencyjnego. Jego sprawne funkcjonowanie zapewnia odpowiedni poziom wody i bezpieczeństwo przeciwpowodziowe. Zadanie kosztowało blisko dwadzieścia pięć milionów złotych i zostało dofinansowane z R P O województwa łódzkiego kwotą czternaście i pół miliona złotych. Wyremontowana została także sama tama oraz ponad dwukilometrowy odcinek drogi wojewódzkiej prowadzącej do niej. piętnastu aktorów, kaskaderskie akrobacje i tekst mistrza Szekspira w nowoczesnym przekładzie. Właśnie tak Teatr imienia Stefana Jaracza w Łodzi zaakcentował swoje sto trzydzieste piąte urodziny, czyli Burzą, w reżyserii Iwana Krejci. Premierze spektaklu towarzyszyła wystawa Cztery razy burza, przedstawiająca powojenne inscenizacje tego dramatu na naszych scenach. Przedstawienie obejrzeli marszałek Grzegorz Schreiber, wicemarszałek Piotr Adamczyk i członek zarządu województwa łódzkiego Andrzej Górczyński. Teatr imienia Stefana Jaracza jest najstarszym łódzkim teatrem. Na kolejną wyjątkową premierę zaprasza Teatr Wielki w Łodzi. Będzie można obejrzeć tutaj operę Raj utracony Krzysztofa Pendereckiego według poematu Johna Miltona. To wybitne muzyczno-wokalne dzieło nigdy nie gościło na łódzkich scenach. Powstało z rozmachem, z pełnym wykorzystaniem możliwości Teatru Wielkiego w Łodzi, tak aby zachwycić, oczarować i rozkochać widzów. Można będzie je obejrzeć dwudziestego czwartego i dwudziestego szóstego listopada. Natomiast siedemnastego listopada Filharmonia Łódzka zaprasza na niezwykły koncert symfoniczny. Wśród wykonawców usłyszymy między innymi Hannę Sosnowską-Bil, sopran, oraz Rafała Bartmińskiego, tenor.